Witam serdecznie. Nazywam się Piotr Knapek, jestem nauczycielem geografii w szkole podstawowej. I chcąc brać udział w konkursie Akademii Nowej Ery, chcę zaprezentować zagadnienie właśnie z geografii, z którym uczniowie mają problem. Jest to określanie współrzędnych geograficznych. Mój sposób na właśnie wytłumaczenie i zwiększenie zaangażowania uczniów w ten temat i zrozumienie właśnie określenia współrzędnych geograficznych, podawanie koordynatów ich wartości jest chyba prosty i, i taki, myślę, bardziej intuicyjny dla dzieciaków, to wykorzystanie telefonów komórkowych na lekcji i aplikacji Google Earth. Jest to aplikacja bardzo intuicyjna, z której osobiście lubię korzystać i którą wykorzystuję również przy innych okazjach, rozwijania dodatkowych umiejętności, tworzenia projektów, ale skupmy się na określaniu współrzędnych geograficznych. Za chwilę się przełączę na tą aplikację, zaprezentuję, w jaki sposób właśnie pracuję z dzieciakami przy użyciu tej aplikacji, jak to tłumaczę. Oczywiście oprócz tej aplikacji istotną i bardzo ważną rzeczą na geografii jest korzystanie z atlasu geograficznego, gdzie na papierze prezentuję, omawiam właśnie te współrzędne, wskazujemy te najważniejsze, długość, szerokość geograficzną, wyznaczamy czy wskazujemy równik, równoleżniki, dwa najważniejsze południki, też te dwa najważniejsze, określamy kierunki, no i wartości właśnie poszczególnych długości czy szerokości geograficznych. No i teraz przełączam się na Google Earth i prezentuję, jak pracujemy.
Aplikacji Google Earth. Na początku jeszcze wyjaśniam uczniom pewną cechę, zaletę tego programu. Właśnie ruszając kursorem po kontynencie na przykład europejskim, wskazuję prawy dolny róg, gdzie pojawiają się wartości liczbowe, no i mamy również oznaczenia literowe poszczególnej długości i szerokości geograficznej. No i teraz, jeżeli ja y, o, nasunę sobie na Warszawę, zapali się na niebiesko, mamy ten paluszek, który pokazuje środek i mamy też wartości koordynatu. To jest to nasze, nasze informacje, które chcemy uzyskać. I teraz zadanie polega na tym, że uczniowie przy użyciu komórki, gdzie też mogą sobie włączyć, uwaga, tutaj widok pokaż linię siatki, mogą sobie włączyć linię siatki i mają to odniesienie również do atlasu geograficznego. Szukamy poszczególnych obiektów i wyznaczamy ich szerokości geograficzne.
Lizbona. No i teraz uczniowie w atlasie odszukują właśnie stolicy Portugalii. No i na podstawie atlasu geograficznego, już dysponując tą wiedzą, które linie siatki kartograficznej przedstawiają nam południki, a które równoleżniki, starają się określić te współrzędne. Oczywiście już mogą korzystać z telefonu, pomagają sobie, no ale my w tym momencie, jeżeli określą te współrzędne geograficzne, no to co? Podchodzi dana osoba, dany uczeń do tablicy, najeżdża, tak jak ja tutaj w tej sytuacji, na Lizbonę, pojawiają się koordynaty, no i mamy wynik. No i ten element grywalizacji, kto był blisko, kto się pomylił, dlaczego się pomylił, analiza, no i zabawa toczy się dalej. Oczywiście skaczemy, wędrujemy po różnych kontynentach, no i sprawdzamy. Yy, powiem szczerze, rzadko się zdarza, żeby, żeby temat zamknąć na dwóch miejscach, obiektach. Uczniowie chcą więcej i więcej, bo zaczyna im się to podobać i nabywają umiejętności właśnie wyznaczania współrzędnych geograficznych przy użyciu również i pomocy telefonu komórkowego. Uważam, że to jest, ja myślę, jak najbardziej jest to narzędzie im bliskie, pomocne. Taki oto mój sposób na ciekawe i kreatywne zaangażowanie uczniów w trudny temat.